Co się dzieje tutaj? Co to jest za turniej? Co to jest za wydarzenie?
Kto wygra cały turniej?
Turniej, kto wygra, Minnesota.
Są trzy drużyny. Teraz właśnie grają meczyk. Drużyna prezesa Tomka, drużyna Franka podobno jest najlepsza. Wygrana drużyna zgarnia to wszystko. Ja też dokładam tutaj puli, dokładam do puli.
No ja chcę to.
Nie, ale to musisz wygrać. Olga! Chodź tutaj. Także wy zostawiajcie łapeczki w górę, bo to jest taki lokalny turniej błaszek. Subskrybujcie kanał, my lecimy, pokazuję wam mecze, co się dzieje, bo tutaj prezes co robi, on ma formę dzisiaj, ja pierdzielę. Teraz już nagrywam mecze, słuchajcie. Prezes co przed chwilą zrobił, to było niesamowite. Olga, gdzie ty biegniesz? Zostaw tą piłkę. Dawaj, Tomasz Messi się rozpędza. O Jezu, trzech do niego siata. Czy przejdzie piłka? Bartek przy piłce. Czy poda? Czy poda? Łuki tam go skasował. No. O kurcze! Ależ bramka! 1-0 i minuta do końca tego spotkania. Ależ fenomenalna akcja i bramka w końcówce tego meczu. Tomek, co tam robi? Tomek, co tam robi? Tomek, co tam robi? Tomek, co tam robi? Ale Franco broni. Ej, tam Łuki fauluje. No i czy będzie? Aj, no i nie ma, no i nie ma. Zmiana drużyn. Drużyna prezesa, pierwszy mecz wygrany. Jaki będzie kolejny? Czy Olga pokona drużynę prezesa i Messiego? Olga, i czy to wykorzysta? Czy to wykorzysta? Wykorzystała to! Pierwsza akcja, pierwsze podanie. Drużyna Messiego i prezesa w problemy. Problemy mają. Olga X deklasowała. Tomasz Messi się rozpędza. Messi, Messi, Ankara, Messi, Ankara, Messi. Obrona. Oj! Skasuję go teraz. No i co? Ależ rzuta, ależ wyjazd. Aj, Fifi jednak na posterunku. Oj, oj, oj! Ależ mógł teraz zabić, prezes, dobre. No i może teraz, i może teraz, i może teraz. Gwóźdź do trumny. No, no. No i nie ma. Jest prezes, on się będzie kiwał. A jednak strata. No i 2-0. I znowu niecelne podanie i bramka. Olga, co jest w formie? Niesamowita zawodniczka. Ona dzisiaj jest naprawdę jak nie z tej ziemi. Fifi strzał zabije! O Jezu, mógł zabić naprawdę, jakby to leciało w bramkę. Zmiana, zmiana, słuchajcie. Drugi mecz, drużyna Messiego i prezesa przegrywa. Co się stało? Dlaczego ten drugi mecz nie poszedł po waszej myśli?
Cicho już.
Kolejny mecz i Gabi przy piłce teraz sam na sam. Czy poda do środka? Jest tam Olga. No i czy ktoś wykończy? Czy to ktoś wykończy?
Ale z poświęceniem, ale Fifi przejmuje tę piłę. I fenomenalne podanie do Gabiego. Ajajaj, jakby miał troszkę dłuższą nogę, to na pewno... Co tu się stało? Piłka przeleciała bramkarza, ej! Jakby takie coś wpadło. O Jezu, niu! Ależ teraz broni w stylu kung fu karate breakdance. Czy ona wiedzie sama? Nie, oni już muszą podawać z hali. Jest Antek jak coś, jest wrzutka na Fifiego. Ależ główka, dobrze to leciało. Czy będzie druga próba? Grają na krótko, jest Gabi. Strzał! Strzał! Dobitka! Ajajaj. No i strata. I jest Gabi. Ajajaj. I jest bramka! Jest bramka! Fifi strzela pierwszą bramkę w tym meczu. Oj, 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 ale mu sprzedał siatę. Oj, znowu siata. O Jezu! Jedź, Gabi, jedź, normalnie, jedziesz, gościu. Kiweczka. Oj, oj, oj. Oj, no i faul. Karny. Ręce połamane. No i może teraz podanie do Olgi będzie i tak jest. Oj, myli się. Ależ petarda od bramki do bramki. Łuki z poświęceniem, jest Igor. Aj, Fifi to przejmuje. Jeszcze raz, jeszcze raz. O to chodzi. Ajajaj. Gabi, strzelaj. No niestety, nie trafia. Miana. O mój Boże, co to była za akcja? Słupeczek nie wpadło. Oj, Messi się rozpędza. 2 na 1, 2 na 1. Czy wykończy sam? Antek broni. Antek broni, Antoneiro w formie widać dzisiaj bramkarz. Ale poddanko teraz. Dawaj, Gabi, będziesz szybszy. Do końca. No widzisz? No i teraz, musisz teraz Messi. Antek co ma formę. Gabi, co zaskoczył tutaj. O! Nie wyszło, nie wyszło! Oj, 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 Fifi! Ależ bramka, nikt się takiej nie spodziewa, nawet Fifi. On już myślał, że kontroluje, a to jednak nie. No i teraz Messi z daleka, a on tutaj widać, że po tym pierwszym meczu nie jest w formie do końca. Aj, mocny strzał, mocny strzał, ale nie. 30 sekund do końca. Czerwoni wygrywają, czyli drużyna prezesa i Messiego. Oj, Gabi teraz, ale prezes to przejął. Jakby to przeszło, to mógłby być remis. Z poświęceniem ręka. Ręka karny. Fifi, dawaj, Fifi. Ależ blokują, we dwóch blokowali. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No już się skończy ten mecz, tak chyba. Wygrana. Chyba że Gabi poda do Olgi i będzie bramka, albo sam. No i nie ma, koniec. Wygrana, wygrana. Kolejny mecz. Drużyna prezesa ma dwa zwycięstwa. Drużyna Olgi też ma dwa zwycięstwa, także to jest pojedynek taki, że hej. Łuki się rozpędza, Łuki się rozpędza! Ale prezes na posterunku.
Ale broni Franco. Gdzie ty chodzisz znowu? Ależ główka i bramka! Jeśli wygrają ten mecz, będą mieli 9 punktów. I oni będą faworytami w tym turnieju. Ależ bramka! Jest remis, oni walczą do końca. Ależ piła teraz! Ajajaj, wybronili! Ależ obrona Igora! Niesamowite, jak oni walczą do końca. Tomasz, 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 Messi poda, nie poda, nie podał! Nie podał. No i podanie do Messiego. Aj, Igor jest fenomenalny dzisiaj na bramce. To jest taki drugi Antek. No i może teraz. Ależ podanie! Ależ zwód! No i strzał! 2-1. Jakie tu są emocje. O Jezu! Ależ teraz wykorzystał błąd przeciwnika. Pusta bramka, Barta, strzał z daleka. 3-1, 3-1, słuchajcie. No to już w tym meczu zwycięzca jest tylko jeden. Franco, teraz indywidualna akcja. Ale zatrzymują go w jednym, dwóch, trzech, czterech, zatrzymują go. Nie wyszła piłka. Ajajaj! Oj, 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 pusta bramka, nie trafia. Oj, ale próba. Oj, prezes teraz jak przeszedł. Jeden, drugi. Tomek przejął. Ajajaj. Odwołanie? Kto to strzelił? Prezes? Prezes bramka, ja pierdzielę. Aha, też było od razu wezwanie. O kurczaki. O kurde. Ajajajajaj.
Barta, co się dzieje? Czego się najadłeś?
No tutaj wiesz, że jest nagroda dobra, to można się...
Zmiana koszulki.
No i słuchajcie, drużyna czerwona 12 punktów, wygrana dzięki prezesowi, kurczę. Oj, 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 Messi, dobijaj, dobijaj. Ajajaj, ależ pechowa akcja, pechowa akcja. Oj, oj, oj. Prezeso. Ależ przyjęcie, Franco. Opanował, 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 poczarował. Jest Gabi. Nie, to nie Gabi. Oj, oj, oj. Messi brama. Nie wiem, czy to się nagrało, bo nie nagrywałem tego, ale jeśli w grę wchodzą słodycze, to prezes jest w stanie grać na 200% formy. Ale są gra jak Ronaldinho. Ten też. Co to piła lata jak po sznurku, naprawdę. Oj, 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 ależ bramka! Łukaszek brameczka! Messi, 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 Messi. Strzela, ale bronią, bronią. Bronią tam. No.
Prezes, 20 sekund.
Ja, ale szpech. Ale szpech.
Leży, leży. Ja, no prezes, no celnie, prezes, celniej, celniej. No i Messi, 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 Messi. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Ej, ile wy macie punktów? 100? 15 punktów mają czerwoni. No i może teraz, może teraz, może teraz. Aj, Antoneiro łapie. Oj. Groźny, groźny strzał. Prezes. Aj. Mógł teraz zabić, mógł zabić. Aj, o Jezuniu! Gabi, co bramka! Szkoda, że chyba mu zeszło i strzelił okienko życia, naprawdę. Gabi, nice. Tomek się rozpędza, jego nie jest łatwo zatrzymać. Jednak Oldze się to udało. Dawaj Antek do przodu, póki Messi jest przy bramce. Wyjazd na... Ajajajajaj. Dawaj Gabi, dawaj! No i Olga, lewa noga! Strzelaj! Ajajaj. No i czas. Oj, oj, oj! Olgita! Ajajaj, Olga. Aby były dwie bramki w minutę.
No do tyłu go ciągnął.
Czemu tak?
Tak go złapał i go za tyłu.
Czemu tak mu zrobił?
15 sekund, a on go tak złapał.
A może się chciał przytulić tak po przyjacielsku, tak ziomek, taki ziomuś. Ciebie też prezes coś wywalił? Taki smutny jesteś. My to gadu gadu z prezesem, a tu Łuki brameczka. I remis, remis, remisują tutaj. A tu koszulki jeszcze walczą o zwycięstwo, mają 12 punktów.
Trener, a Łukiego zrobiła 0.
Ajajaj.
Dobrze, jak się wstawki w treningu robisz coś takiego. Łukiego!
Ależ on broni na tej bramce. Gdzie jest Nadia?
Po Sylwestrze.
Zmiana!
Jak wejdziesz to...
No, to jest to.
Ajajajajaj. Aha, no tak, bo to ta. Ajajajajaj, Łuki.
No bo jak tam, to on tak mecze omawia swoje, że on gra, że
No, Kwasek też omawia, nie? Oj, oj, oj. Tak.
zaznaczasz sobie sekundy i...
No.
Dzieliliśmy w miarę wam nagrody na pierwsze, drugie, trzecie. Ekipa Tomka pierwsze, drugie ekipa Olgity, trzecie ekipa Franka i Łukaszyny. Nie ma co się smucić, podzieliłem te nagrody i tak jest wszystko porówno. To tylko był taki myk, żebyście trochę...
Motywacji.
Nawet Bartas pokazał nam z wody, bo zobaczył, że chipsy leżą.
No. Z Fify. To miał pierwsze miejsce w turnieju.
Króle.
Ale ty tam w jednym meczu wykierowałeś, nie? Co brameczkę strzeliłeś na 1-0, pamiętasz? Proste. Zaraz każda drużyna dostanie. Oglądacie to pewnie w święta albo po świętach, więc szczęśliwego nowego roku. No i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hello.